Przedstawiamy naszego e-booka o objawieniach fatimskich. Fatima, odrzucone przesłanie. Wstęp. Fatima jest darem naszej Matki Najświętszej Maryi Panny na nasze czasy. To praktyczny plan, jak żyć w czasach wszechobecnego bardziej niż kiedykolwiek zła, grzechu i cierpienia. Dar i obietnica nieba dla tych, którzy podejmą to koło ratunkowe dla świata. Ale nie wystarczy posłuchać, ani nawet tylko zrozumieć i przytaknąć. Trzeba ten plan zastosować w praktyce, dokładnie tak jak mówi Matka Boża. Maryja przychodzi, aby nas ratować. Można jej nie słuchać i myśleć oraz robić po swojemu, bo wiemy lepiej, bo nie mamy czasu albo sił. Jednak trzeba jeszcze raz siebie zapytać, czy na pewno. A jeśli odmówimy, to czy wtedy mamy prawo prosić ją jeszcze o cokolwiek? Przedstawiamy serię tekstów opublikowanych na stronie niewolnikmaryi.com zawierających treści przesłania Matki Bożej wraz z naszymi refleksjami, bez skrzywień i interpretacji modernistycznych. Zachęcamy do poznawania przesłania Matki Bożej krok po kroku razem z nami, od początku, aby zobaczyć, co przeoczyliśmy, czego nie rozumiemy, a najważniejsze, co musimy zrobić. Na końcu publikujemy dwa teksty z 1946 roku dla przedstawienia, jak już wtedy, niecałe 30 lat po objawieniach Matki Bożej, wielką wagę miały dla katolików jej orędzia. Mimo tego nie posłuchaliśmy naszej Matki, co jak wykażą nasze rozważania i wnioski, jeszcze tragiczniej odzwierciedla się w naszych czasach. Fatima, anioł posłaniec. Najświętsza Maria Panna ukazała się 6 razy trzem pastuszkom, Łucji, Franciszkowi i Hiacyncie, od 13 maja do 13 października 1917 roku. Przyszła do małej wioski Fatima, która pozostała wierna Kościołowi katolickiemu podczas prześladowań ze strony socjalistycznego rządu. Przyszła z przesłaniem od Boga do każdego z nas i obiecała, że cały świat będzie żył w pokoju i że wiele dusz pójdzie do nieba, jeśli jej prośby zostaną wysłuchane i zastosowane. Obiecała: jeśli moje prośby zostaną spełnione, Rosja nawróci się i zapanuje pokój. Czy tak się stało?
Równocześnie ostrzegła: jeśli moje prośby nie zostaną spełnione, Rosja rozprzestrzeni swoje błędy na całym świecie, wzniecając wojny i prześladowania Kościoła. Dobrzy będą się stawali męczennikami. Ojciec Święty będzie musiał wiele cierpieć, wiele narodów przestanie istnieć. Czy tak się stało? Warto zapoznać się z objawieniami kolejny raz i zapytać siebie dlaczego. Dlaczego nie słuchamy? Albo dlaczego za mało jest słuchających? Dlaczego jesteśmy głusi na wołanie z Fatimy? Bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że jesteśmy głusi. Czy nie wierzymy Matce Bożej? Biała postać. Według mojego obliczenia, wspomina siostra Łucja, zdaje się, że pierwsze zjawienie się anioła było w roku 1915 na zboczu Kabeko, które jest zwrócone na południe. Kiedy odmawiałam różaniec z trzema dziewczętami, Teresą, Marią i jej siostrą i Marią Justine z wioski zwanej Casavela, zobaczyłam, że ponad drzewami doliny, która rozciąga się u naszych stóp, unosi się jakiś obłok, bielszy od śniegu, przezroczysty, w kształcie ludzkiej postaci. Moje towarzyszki pytały mnie, co by to mogło być. Odpowiedziałam, że nie wiem. Dwa razy powtórzyło się to samo w różnych dniach. Małe dziewczynki były zaskoczone i nie mogły tego zrozumieć ani wytłumaczyć. Wydarzenie wywarło na nich wrażenie, z czasem jednak w pamięci zanikało. Być może zapomniałyby o nim całkiem, gdyby nie wydarzenia, które nastąpiły później. Módlcie się. Minął rok. Łucja jak zwykle była na polu, tym razem z kuzynami, Hiacyntą i Franciszkiem. Około południa zaczęło padać. Szukając schronienia, dzieci wspięły się na zbocze, aby ukryć się w grocie. To wtedy po raz pierwszy weszliśmy do groty, która miała stać się tak święta, opowiadała Łucja. Większość dnia dzieci spędziły w grocie. Deszcz ustał, odmówiły różaniec i zaczęły się bawić. Łucja opowiada. Bawiliśmy się przez pewien czas, gdy nagle silny wiatr zatrząsł drzewami, co skłoniło nas do popatrzenia, co się dzieje. Wtedy ujrzeliśmy w oddali nad drzewami rozciągającymi się ku wschodowi światło bielsze od śniegu w kształcie przezroczystego młodego mężczyzny, jaśniejszego niż kryształ w promieniach słońca. W miarę jak się przybliżał, mogliśmy rozpoznać jego postać. Młodzieniec w wieku około 14-15 lat, wielkiej urody. Byliśmy zaskoczeni i przejęci, nie mogliśmy wypowiedzieć ani słowa.
Gdy tylko zbliżył się do nas, powiedział: nie bójcie się, jestem aniołem pokoju, módlcie się ze mną. I klęcząc, nachylił się, aż dotknął czołem ziemi. Pobudzeni nadprzyrodzonym natchnieniem, naśladując anioła, zaczęliśmy powtarzać jego słowa. O mój Boże, wierzę w Ciebie, wielbię Cię, ufam Tobie i kocham Cię. Błagam Cię o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą w Ciebie, nie wielbią Cię, nie ufają Tobie, nie kochają Cię. Po trzykrotnym powtórzeniu tych słów podniósł się i powiedział: módlcie się tak. Serce Jezusa i Maryi uważnie słuchają waszych próśb. Anioł zniknął, ale świadomość nadprzyrodzoności była tak intensywna, że przez długi czas dzieci pozostawały w tej samej pozycji, w jakiej ich pozostawił. Nieświadome własnego istnienia, powtarzając tę samą modlitwę w kółko. Łucja opowiada: obecność Boga sprawiła wrażenie tak intymnej i tak intensywnej, że nawet nie odważyliśmy się ze sobą rozmawiać. Następnego dnia byliśmy jeszcze zanurzeni w tej duchowej atmosferze, która dopiero stopniowo zaczęła zanikać. Nie przyszło nam do głowy mówić o tym objawieniu, ani też nie myśleliśmy o zaleceniu, by zachować ją w tajemnicy. Samo objawienie narzuciło tajemnicę. Było tak intymne, że nie można było w ogóle o tym mówić. Wrażenie, jakie na nas wywarło, było być może tym większe, że była to pierwsza taka manifestacja, jakiej doświadczyliśmy. Ofiarujcie umartwienia. Z czasem dzieci wróciły do codziennej rutyny, ale od tamtej pory spędzały razem cały czas. Pewnego letniego popołudnia anioł odwiedził ich ponownie. Łucja tak opowiada, co się stało. W dniach największego upału prowadziliśmy naszą trzodę w południe do domu, aby ją wyprowadzić znowu pod wieczór. Popołudniowe godziny odpoczynku spędzałyśmy w cieniu drzew, które otaczały studnię. Wiele razy już wspomniano. Nagle zobaczyliśmy tego samego anioła przed nami. Co robicie? Módlcie się, módlcie się dużo. Serce Jezusa i Maryi chcą przez was okazać światu wiele miłosierdzia. Ofiarujcie bezustannie modlitwy i umartwienia. Jak mam się umartwiać? Zapytałam. Z wszystkiego, co tylko możecie, zróbcie ofiarę jako zadośćuczynienie za grzechy, którymi On jest obrażany, dla uproszenia nawrócenia grzeszników. W ten sposób ściągniecie pokój na waszą ojczyznę. Jestem aniołem stróżem Portugalii. Przede wszystkim przyjmijcie i znoście z poddaniem cierpienia, które wam Bóg ześle.
W późniejszych latach Łucja ujawniła: słowa anioła były jak światło, które uświadomiło nam, kim jest Bóg, jak nas kocha i jak chciał być kochany. Wartość ofiary, do jakiego stopnia mu się podoba i jak została nagrodzona nawróceniem grzeszników. Od tego momentu zaczęliśmy ofiarowywać Panu wszystko, co nas umartwiało, nie próbując znaleźć innych sposobów umartwiania lub pokuty, niż spędzanie godzin po godzinie, kłaniając się do ziemi, powtarzając modlitwę, której nauczył nas anioł. Tylko Łucja i Hiacynta słyszały słowa anioła. Franciszek go widział i wiedział, że rozmawia z dziewczynkami. Bardzo chciał dowiedzieć się, co zostało powiedziane. Hiacynto, powiedz mi, co powiedział anioł. Powiem ci jutro, Franciszku, nie mogę teraz mówić. Dziewczynka była tak przytłoczona zdarzeniami, że nie miała siły rozmawiać. Następnego dnia, gdy tylko do mnie podszedł, zapytał mnie, czy spałaś ostatniej nocy? Ciągle myślałem o aniele, o tym, co mógł powiedzieć. Potem powiedziałem mu wszystko, co anioł mówił podczas pierwszego i drugiego objawienia. Wydawało się jednak, że nie zrozumiał wszystkiego, co oznaczają te słowa, ponieważ zapytał, kto jest najwyższy? Co oznacza serce Jezusa i Maryi? Zwracają uwagę na głos waszych błagań. Po otrzymaniu odpowiedzi zastanowił się przez chwilę, po czym wtrącił się z innym pytaniem. Ale mój umysł nie był jeszcze wolny, więc kazałem mu poczekać do następnego dnia, ponieważ w tym momencie nie byłem w stanie mówić. Czekał, ale po pewnym czasie znów zaczął dopytywać. Hiacynta powiedziała mu, słuchaj, nie powinniśmy długo rozmawiać o tych sprawach. Kiedy rozmawialiśmy o aniele, nie wiem, co czuliśmy. Nie wiem, jak się czuję, powiedziała Hiacynta. Nie mogę już rozmawiać, śpiewać ani grać, nie mam dość siły na nic. Ja też nie, odpowiedział Franciszek. Ale co z tego? Anioł jest piękniejszy niż wszystko. Pomyślmy o nim. Czułem, że Bóg był we mnie. Zbliżała się jesień. Dzieci wyruszały z owcami na wzgórze na cały dzień. To była trzecia i ostatnia wizyta anioła. Trzecie zjawienie, wydaje mi się, miało miejsce w październiku albo pod koniec września. W tym czasie przerwy obiadowej nie spędzaliśmy już w domu. Jak już wspomniałem, pisząc o Hiacyncie, przeszliśmy z lasku oliwnego należącego do moich rodziców, okrążając zbocza wzgórza od strony Austriel i Casavela. Tam odmówiliśmy najpierw różaniec i modlitwę, której nas nauczał anioł w czasie swego pierwszego zjawienia.
Kiedy tam byliśmy, ukazał się nam anioł po raz trzeci. Trzymał w ręku kielich, nad którym unosiła się święta hostia, z której spływały krople krwi do kielicha. Nagle kielich z hostią zawisł w powietrzu, a anioł uklęknął na ziemię i powtórzył trzy razy modlitwę. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, uwielbiam Cię z czcią najgłębszą. Ofiaruję Ci przenajdroższe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, obecnego na wszystkich ołtarzach świata, na przebłaganie za zniewagi świętokradztwa i zaniedbania, które Go obrażają. Przez niezmierzone zasługi Jego Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca Maryi proszę Was o nawrócenie biednych grzeszników. Potem anioł powstał, ponownie trzymając kielich i hostię, dał hostię Łucji, a zawartość kielicha Hiacyncie i Franciszkowi, mówiąc: przyjmijcie ciało i krew Jezusa Chrystusa, okropnie znieważonego przez niewdzięcznych ludzi. Wynagrodzicie ich grzechy i pocieszajcie waszego Boga. Następnie znów padł na ziemię, odmówił z dziećmi trzy razy modlitwę Trójco Przenajświętsza i zniknął. Poruszeni siłą nadprzyrodzoną, która nas otaczała, naśladowaliśmy we wszystkim anioła. To znaczy uklękliśmy jak on na ziemi i powtarzaliśmy modlitwy, które on odmawiał. Siła obecności Bożej była tak intensywna, że prawie całkowicie nas pochłaniała i unicestwiała. Zdawało nam się nawet, że przez dłuższy czas zostaliśmy pozbawieni zmysłów. To Franciszek uświadomił sobie, że robi się ciemno, zwrócił naszą uwagę na ten fakt i pomyślał, że powinniśmy zebrać nasze stado i iść z powrotem do domu. Gdy minęło kilka pierwszych dni, wróciliśmy do normalności. Franciszek zapytał: wiem, że anioł dał ci komunię świętą, ale co dał mi i Hiacyncie? To samo, to była komunia święta, odpowiedziała Hiacynta radośnie. Czy nie widziałeś, że to krew spadła z hostii? Czułem, że Bóg jest we mnie, ale nie wiedziałem jak, odpowiedział Franciszek. Potem, padając na ziemię, on i jego siostra pozostali przez długi czas, powtarzając raz za razem modlitwę anioła Trójco Przenajświętsza. Obecność Boga jest czymś oszałamiającym, a nawet miażdżącym dla naszych ludzkich zdolności i pojmowania. Anioł był dla przyszłych posłańców Matki Bożej wstępem do jeszcze większej łaski. Najpierw przeszły szkołę prawdziwej pokory, poznania wielkości i świętości Boga oraz nicości człowieka. Oprócz przesłania, które widzący od razu zaczęli praktykować, wizyta anioła sprawiła, że otrzymali także łaskę pokoju i radości w Bogu.
Pokój i szczęście, które odczuwaliśmy, było wielkie, ale całkowicie wewnętrzne, ponieważ nasze dusze były całkowicie zanurzone w Bogu. Fizyczna słabość, która nas ogarnęła, była również wielka. Módl się, módlcie się dużo. Anioł dał im przykład. Czuli się poruszeni, aby go naśladować, nieustannie powtarzając i padając na ziemię, jak on, dwie modlitwy, których ich nauczył. Był to ich pierwszy akt umartwiania. Potem były następne, bezustanne i do utraty sił. Czasami biedny Franciszek nie mógł już dłużej mówić. Kiedy pokłoniliśmy się, aby odmówić modlitwę jako pierwszy, czuł napięcie takiej postawy, ale klęczał lub siedział i modlił się, dopóki nie skończyliśmy. Później powiedział: nie jestem w stanie tak długo wytrzymać jak ty. Bolą mnie plecy tak bardzo, że nie mogę tego zrobić. Czytając wspomnienia siostry Łucji, zauważamy, że czas pierwszych objawień zbiegł się z próbami i cierpieniami, jakie dotknęły jej rodzinę. Stopniowo sytuacja rodziny stawała się coraz trudniejsza. W tym okresie moje dwie najstarsze siostry opuściły dom, przyjmując sakrament małżeństwa. Mój ojciec wpadł w złe towarzystwo i pozwolił, by słabość go pokonała. Oznaczało to utratę części naszej własności. Kiedy moja matka zdała sobie sprawę, że nasze środki do życia maleją, postanowiła wysłać moje dwie siostry do pracy jako służki. W domu pozostał tylko mój brat, który opiekował się naszymi kilkoma pozostałymi polami. Moja matka opiekująca się domem i ja, aby zabierać nasze owce na pastwisko. Moja biedna matka wydawała się utopiona w otchłani cierpienia. Kiedy w nocy zbieraliśmy się wokół ognia, czekając, aż mój ojciec przyjdzie na kolację, moja matka patrzyła na puste miejsca córek i wołała z głębokim smutkiem: Mój Boże, gdzie zniknęła cała radość naszego domu? Potem, opierając głowę na stoliku, wybuchała gorzkimi łzami. Mój brat i ja płakaliśmy z nią. To była jedna z najsmutniejszych scen, jakie kiedykolwiek widziałam. Co z tęsknotą za moimi siostrami i widzeniem mojej matki tak nieszczęśliwej sprawiało, że serce mi pękało. Chociaż byłam tylko dzieckiem, doskonale rozumiałam sytuację, w jakiej się znaleźliśmy. Potem przypomniałem sobie słowa anioła. Przede wszystkim przyjmujcie ulegle ofiary, które Pan wam ześle. W takich chwilach wycofywałam się do odosobnionego miejsca, aby nie zwiększać cierpienia mojej matki i pozwalając jej zobaczyć swoje.
To miejsce to była zwykle nasza studnia. Tam na kolanach pochylając się nad krawędzią kamiennych płyt pokrywających studnię, moje łzy mieszały się z wodą i ofiarowywałem moje cierpienie Bogu. Czasami Hiacynta i Franciszek przychodzili i znajdowali mnie w takim stanie z gorzkim żalem. Ponieważ mój głos był zdławiony szlochem, nie mogłem powiedzieć ani jednego słowa. Dzielili moje cierpienia do tego stopnia, że płakali też obfitymi łzami. Co robicie? Módlcie się, módlcie się dużo. Lekcja nie poszła na marne. Jesienią, kiedy anioł przyszedł po raz ostatni, aby dzieci przyjęły Komunię Świętą, już się nie bawiły. Zastał je w modlitwie. Padały na ziemię, powtarzając słowa, których ich nauczył. Dzieci modliły się nieustannie. Czy nas usprawiedliwia to, że nie widzieliśmy anioła z Fatimy? Jak bardzo wiele nam brakuje w porównaniu do nich. Zachowujemy się tak, jakby orędzie anioła i Matki Bożej nas nie dotyczyły. Przede wszystkim przyjmujmy ulegle ofiary, które Panna nas ześle.